Witam Państwa. Tematem dzisiejszej prezentacji są wielomiany nad ciałem liczb zespolonych i rzeczywistych. Z pojęciem wielomianów studenci spotykają się już w szkole średniej, tylko tam rozpatruje się wielomiany nad ciałem liczb rzeczywistych, czyli takie, które mają rozwiązania rzeczywiste. My uogólnimy sobie to pojęcie na zbiór liczb zespolonych i pokażemy klasyczny wynik, który jest zasadnicze twierdzenie algebry. Zacznijmy od zdefiniowania wielomianu. Wielomianem zespolonym W od Z nazwiemy taką funkcję określoną na zbiorze liczb zespolonych, która dowolnej liczbie zespolonej Z przyporządkowuje wartość następującego wyrażenia. Tym wyrażeniem jest suma takich jednomianów a zero plus a jeden razy z plus a dwa razy z do kwadratu i tak dalej do a n razy z do n. Czyli tutaj mamy sumę takich e, kolejnych potęg liczby z, kolejnych naturalnych potęg liczby z przemnożonych przez jakieś liczby a zero, a jeden do a n. Możemy to wyrażenie zapisać skrótowo za pomocą symbolu sigmy, czyli to była suma po k od k równego zero do n z takich wyrażeń e, e, współczynnik A K razy z do potęgi k. Przypomnę tylko, że z do zerowej, z do zerowej to oczywiście jest jeden, więc w tym sensie a zero razy z do zerowej też można zapisać w takiej postaci. Te, te liczby a zero, a jeden, a n to są pewne ustalone liczby zespolone, które będziemy nazywali współczynnikami wielomianów Z. Więc właściwie, drodzy Państwo, jeśli mówimy o wielomianach, no to możemy tak naprawdę wielomian zadawać poprzez zadanie, określenie tych liczb a zero, a jeden aż do a n, tak? To będzie charakteryzowało nasz wielomian W Z. Stopniem wielomianu, tak? Gdy mamy wielomian w postaci a zero plus a jeden razy z aż do a n razy z do n tej i ten ostatni współczynnik a n jest różny od zera, to mówimy, że wielomian W jest stopnia n. Czyli jakby stopniem wielomianu nazywamy najwyższą potęgę zmiennej z, przy której stoi niezerowy współczynnik a n. Bo zobaczcie Państwo, tu teoretycznie i praktycznie też mógłbym rozpatrywać taką sumę, dodając sobie kolejne współczynniki, tak? Czyli tutaj, tutaj na przykład mógłbym dodać zero razy z do potęgi n plus jeden, tak? Czyli e, kolejną potęgę z ze współczynnikiem zero. No ale takie rzeczy oczywiście nas nie interesują, więc patrzę sobie na, naj, na najwyższą potęgę e, zmiennej z, przy której stoi różny od zera współczynnik. No i ta najwyższa potęga, no to to będzie stopień e, naszego wielomianu. Stopień wielomianu będziemy oznaczali skrótem deg od W i tutaj w tym przypadku to jest, to właśnie jest n.
Jeśli wielomian W od Z jest wielomianem zerowym, to znaczy, że wszystkie jego współczynniki są równe zero, tutaj A zero, A jeden, aż do A N są równe zero, no to przyjmujemy, że stopień takiego wielomianu jest równy minus nieskończoność. Dodatkowo, jeśli stopień wielomianu W jest równy n oraz współczynnik przy potędze, y, y, potędze n, z do n jest równy jeden, no to nazywamy taki wielomian unormowanym. Spójrzmy na przykłady. W od z równy dwa minus i razy z odjąć cztery plus i. No tutaj stopień naszego wielomianu to jest oczywiście jeden. Jest to wielomian pierwszego stopnia. Zauważmy, że te współczynniki, no to byśmy nazwali ten A jeden, ten byśmy nazwali no, minus cztery plus i, no to by było A zero, tak? To tak byśmy musieli to nazwać. Wielomian liniowy zespolony. W od z równy z kwadrat odjąć i tutaj w nawiasie jeden minus dwa i razy z dodać jeden plus pięć i, no to tu mamy wielomian już stopnia drugiego, czyli wielomian kwadratowy, również o współczynnikach zespolonych. No i wielomian W od z stopnia czwartego, z do czwartej minus cztery z plus jedenaście z kwadrat minus czternaście z plus dziesięć. Stopień tego wielomianu, tak już powiedziałem, to jest cztery. Zauważmy, że te, te wielomian w przykładzie B i wielomian w przykładzie C są unormowane, czyli ten współczynnik stojący przy najwyższej potędze Z jest równy jeden. W przykładzie C te współczynniki są tak naprawdę rzeczywiste, tak? Tutaj nigdzie nie pojawia się e, część urojona, ale to nie szkodzi, taki wielomian też możemy traktować jako wielomian zmiennej zespolonej. Spójrzmy na następujące twierdzenie. Jeśli dla pewnego wielomianu W od Z i dla pewnej liczby Z zero zachodzi warunek, że W od Z zero jest równy zero, to istnieje taki wielomian V od Z, że W od Z da się zapisać jako Z minus Z zero razy V od Z. Oraz stopień wielomianu V od Z jest o jeden mniejszy niż stopień wielomianu W. Tak, czyli zobaczcie Państwo, powiemy, że wielomian W od Z dzieli się przez dwumian, tak? Takie wyrażenie nazywamy dwumianem Z minus Z zero. Tak, czyli dzieli się, yy, to, to dzielenie wielomianów będziemy zapisywali w taki sposób. No dobrze, jak to udowodnić? No to spróbujmy sobie to yy, rozpisać. Zobaczcie, drodzy Państwo, yy, napiszę tak, W od Z, no to jest oczywiście W od Z minus zero, tak? Bo zawsze mogę odjąć od wyrażenia W od Z zero, to się nic nie zmieni. No ale to zero to bym chciał przedstawić jako e, W od Z zero.
No to tutaj niestety muszę użyć yy, postaci tej sumy wielomianu, czyli zobaczcie, będę miał tak, a zero plus a jeden z plus yy, i kropeczki do a n z do n t, to jest wielomian W od z, minus, no i mm, przechodząc do następnej linijki, rozpiszę sobie to W od z zero, to też będzie a zero plus a jeden z zero plus kropeczki i aż do a n z zero do n t. I teraz, drodzy Państwo, spróbujmy sobie pogrupować te, te wyrażenia, tak, pomijając nawiasy. To, to przede wszystkim pierwsza obserwacja jest taka, że współczynnik A zero nam się skróci. No i potem dostaniemy, zobaczcie Państwo, następujące. A jeden razy z minus z zero plus A dwa razy z minus, przepraszam, z kwadrat minus z zero do kwadratu plus, no może wypiszę A trzy z do trzeciej minus z zero do trzeciej i tak aż do A N razy z do n tej minus z zero do n tej. E, Spójrzmy, że dostaliśmy tutaj te współczynniki A jeden, A dwa aż do A N wymnożone przez różnicę z i Z zero w odpowiednich potęgach. Ale każda z tych, z tych różnic rozkłada się na czynniki. Mianowicie można sobie sprawdzić następującą własność. Zobaczcie Państwo, że e, tak to napiszę. Z do n tej minus Z zero do n tej, no to jest z minus Z zero, a tutaj dostaniemy sumę potęg o jeden mniejszych, tak? Zaczniemy od z, z do n minus pierwszej i teraz będę o jeden zmniejszał potęgę z i o jeden zwiększał potęgę Z zero, czyli na przykład kolejny wyraz to będzie z do n minus drugiej razy Z zero do pierwszej, no to powiedzmy, że już napisałem. Kolejny to będzie z do n minus trzeciej razy Z zero do drugiej i tak dojdziemy do, no tu przedostatni to może będzie z razy Z zero do potęgi n minus drugiej i ostatni to będzie Z zero do potęgi e, n minus pierwszej. I teraz, no, żeby sprawdzić, że ta równość zachodzi, no to wystarczy sobie przemnożyć te dwa nawiasy. No i, i zobaczmy, no jak przemnożę, no to będę miał z do n tej i potem z razy ten drugi składnik to będzie, spójrzmy, z do n minus pierwszej razy Z zero, czyli przemnożyłem z przez z do n tej, z do n minus drugiej razy Z zero, to teraz w tej kolejności zrobię, że przemnożę to w kolejnym kroku minus Z zero przez z do n minus pierwszej. Czyli zobaczcie, będę miał minus, no może napiszmy z do n minus pierwszej razy Z zero.
Więc jak będziemy sobie tak najpierw pierwszy przez jakiś wyraz mnożyli, a potem minus Z zero przed wcześniejszy, no to spójrzcie Państwo, że dostaniemy wyrazy podobne, które będą miały przeciwne współczynniki, no czyli one nam się po prostu skasują i tak się parami będą kasowały. Więc zostanie pierwszy, czyli z do n tej, no i zostanie ostatni, czyli zobaczmy minus Z zero do n tej, no czyli dokładnie to, co stało z lewej strony. Tak tutaj, przepraszam, jeszcze kropeczki powinienem wstawić. Więc, więc ten wzór zachodzi. A zatem zobaczcie Państwo, że z każdego z tych nawiasów ja mogę wyciągnąć taki nawias z minus Z zero. No a zatem wyciągam sobie, tak tutaj to był taki wtręt, wyciągam sobie tutaj po równości, wyciągam sobie z minus Z zero e, przed nawias, no i patrzę, co mi zostanie. No, nie chcę tego wszystkiego wypisywać, no ale na przykład będzie A jeden, potem będziemy mieli A dwa razy, to, to prosta własność na różnicę kwadratów z plus Z zero, potem będziemy mieli A trzy, no to jeszcze może to wypiszę, um, z kwadrat plus z Z zero plus Z zero kwadrat, no i tak do A n, gdzie tu będziemy mieli wyrażenia tego typu, tak, zacznę od z do n minus pierwszej, kropeczki yy, i Z zero do n, Z zero do n minus pierwszej. Czyli widzą Państwo, że udało nam się wyciągnąć z minus Z zero przed nawias, no a to, co zostało w tym nawiasie, no to jest właśnie, w, przepraszam, V od Z. Czyli W od Z zapisaliśmy jako Z minus Z zero razy V od Z. Tak? No i jakbyśmy się przyjrzeli, no to najwyższą potęgą przy niezerowym współczynniku V będzie Z do n minus pierwszej, no czyli stopień, stopień V to jest właśnie n minus jeden. A zatem pokazaliśmy, że jeżeli, jeżeli W od Z zero jest równe zero, no to da się nasz wielomian W od Z zapisać w takiej postaci. No, co kończy ten dowód. Spójrzmy w takim razie na de- definicję pierwiastka wielomianu, czyli pierwiastkiem wielomianu W od Z nazwiemy taką liczbę Z zero zespoloną, no dla której zachodzi W od Z zero jest równe zero. Moglibyśmy powiedzieć inaczej, no, że pierwiastek wielomianu to jest taka liczba Z zero, że wielomian W od Z dzieli się przez dwumian Z minus Z zero, tak? Yy, czyli da się yy, zapisać W od Z w tej postaci, tak? I wtedy liczbę Z zero nazywamy pierwiastkiem wielomianu, no a ta definicja jakby dotyczy miejsca zerowego yy, funkcji wielomianowej, no ale ponieważ będziemy, właściwie widzą Państwo, że jeżeli mamy miejsce zerowe, no to ono jest też pierwiastkiem wielomianu, więc będziemy utożsamiali te dwie rzeczy.
No, spójrzmy na jakiś przykład. Znajdź pierwiastki następującego wielomianu. W od z y, równe z kwadrat minus jeden, y, przepraszam, minus w nawiasie jeden minus dwa i razy z plus jeden plus pięć i. No to jest ten e, trójmian kwadratowy, wielomian kwadratowy, który już wcześniej się pojawił jako przykład. Em, chcemy policzyć pierwiastki. No to tu chyba nie ma wyjścia, musimy zadziałać tak, jak byliśmy uczeni w szkole. Policzymy wyróżnik takiego trójmianu, czyli policzymy e, coś, co oznaczamy deltą. Przypomnę wzór, że to jest e, ten współczynnik stojący przy z do pierwszej, czyli b do kwadratu, no czyli to będzie minus jeden minus dwa i do kwadratu, odjąć cztery razy, w tym przypadku jeden, no razy ten współczynnik wolny, czyli jeden plus pięć i. No dobrze, no to tu musimy użyć wzorów nam znanych. Zobaczcie, będziemy mieli jeden minus cztery i, napiszę plus cztery i kwadrat, to, to z podniesienia do kwadratu tej części, minus cztery minus dwadzieścia i. Tak, no to yy, tutaj trzeba zmienić znaki, bo cztery razy jeden to jest cztery, no ale jest minus przed tą czwórką. Przypomnę tylko, że i do kwadratu to jest minus jeden, yy, więc to wyrażenie to jest minus cztery. No a za, zatem mamy, spójrzcie Państwo, jeden odjąć cztery i yy, odjąć cztery, to dostaniemy minus siedem. E, minus cztery i minus dwadzieścia i to jest minus dwadzieścia cztery i. Czyli wyróżnik tego trójmianu jest liczbą, e, jest liczbą zespoloną. E, ale tym się nie przejmujemy, bo umiemy policzyć pierwiastki e, takiego, mm, e, takiej liczby zespolonej. E, w wykładzie o liczbach zespolonych podawałem wzór, jak to zrobić, no ale przypomnijmy może sobie schemat rozwiązania, czyli przyjmijmy, że pierwiastek z delty to jest jakaś funkcja, przepraszam, jakaś liczba zespolona x plus y i. No i byśmy chcieli rozwiązać takie równanie, ten pierwiastek z delty podniesiony do kwadratu, no to ma być minus siedem minus dwadzieścia cztery i. To jeśli Państwo sobie e, przypomną, to, to w takim razie dostajemy następujące równanie. No bo tutaj mam tak, x plus i y do kwadratu równa się minus siedem minus dwadzieścia cztery i. Jak sobie podniosę lewą stronę do kwadratu i porównam liczby zespolone, no to będę miał x kwadrat minus y kwadrat jest równe minus siedem i dwa x y jest równe minus dwadzieścia cztery.
Mamy, mamy takie dwa e, równania kwadratowe na zmienne już rzeczywiste x i y. I w e, rozważaniach na temat pierwiastków no można dodać tutaj trzecie równanie, mianowicie, e, że moduł z pierwiastka z delty do kwadratu, no to jest moduł z delty, e, no to to będzie tak, x kwadrat plus y kwadrat jest równe, no i tutaj muszę podnieść do kwadratu minus siedem i minus dwadzieścia cztery, dodać te dwie liczby i spierwiastkować. No to to jest, zobaczcie Państwo, może tak napiszę, pierwiastek z czterdziestu dziewięciu i dwadzieścia cztery do kwadratu, no niewyraźnie napisałem, dwadzieścia cztery do kwadratu to jest pięćset siedemdziesiąt sześć i ten pierwiastek tutaj zakładamy. No to jeśli ja dobrze liczę, to jest pierwiastek z sześciuset dwudziestu pięciu, a to jest po prostu dwadzieścia pięć. Czyli mam nadzieję, że to jest jasne, że tutaj kontynuuję te, to, to x kwadrat plus y kwadrat równe dwadzieścia pięć. No to spójrzmy, jeżeli ja sobie ponumeruję te równania w ten sposób, że mam pierwsze, drugie, a to jest trzecie, no to zobaczcie Państwo, szybciutko dodając pierwsze i trzecie, dostanę następujące. X kwadrat minus y kwadrat plus x kwadrat plus y kwadrat, czyli z lewej strony y kwadrat mi się zredukuje, czyli będę miał dwa x kwadrat, a z prawej strony minus siedem plus dwadzieścia pięć to jest osiemnaście, no to z tego wynika, że x kwadrat jest przepraszam, x kwadrat jest równe dziewięć, no zatem x jest równe trzy lub x jest równe minus trzy. No okej, no to mamy dwa rozwiązania. W takim razie patrząc sobie na drugie równanie, dwa razy x razy y ma być minus dwadzieścia cztery, no to gdy x jest równe trzy, no to tu mamy sześć y jest równe minus dwadzieścia cztery, czyli y jest równe e, minus cztery, no a w tym przypadku e, jest cztery, tak? Czyli zobaczcie Państwo, co ja policzyłem. Policzyłem pierwiastek z delty. Ten pierwiastek z delty okazał się być następującymi liczbami. Tak, mamy dwa pierwiastki algebraiczne z liczby zespolonej minus siedem, minus dwadzieścia cztery i. No i pierwszym z nich jest liczba trzy minus cztery i. No a drugim, tak to może byśmy tutaj jeden, a drugim z tych pierwiastków jest liczba minus trzy plus cztery i. No ale jak Państwo pamiętają ze szkoły średniej, e, wzory na pierwiastki równania kwadratowego, tak, czyli na miejsca zerowe funkcji kwadratowej, no to w tych wzorach występuje taka formuła minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a i minus b plus pierwiastek z delty przez dwa, tak, no to myślę, że każdy to pamięta. Więc raz ten pierwiastek z delty dodajemy, raz odejmujemy, a zauważmy, że to są yy, tutaj wypisane, to są liczby przeciwne, więc dodawanie jednej jest jak odejmowanie drugiej, więc tak naprawdę można pamiętać tamte wzory i wziąć jeden z tych pierwiastków jako, e, jako pierwiastek z delty. No dobrze, no to kończąc nasz przykład Z jeden, tak byśmy nazwali, no to jest minus b, czyli w naszym przypadku jeden odjąć dwa i, Odjąć ta liczba, czyli minus trzy plus cztery i przez dwa a, czyli w naszym przypadku przez dwa, czyli zobaczcie Państwo, będzie minus dwa plus dwa i przez dwa, no jak się podzieli, to jest minus jeden plus i. No i już z dwa to myślę, że będzie łatwiej, jeden minus dwa i plus trzy minus cztery i przez dwa. Zróbmy to w pamięci, cztery przez dwa to jest dwa i minus sześć i przez dwa to jest minus trzy i. Tak więc mamy tutaj dwa pierwiastki, e, które wyszły zespolone. Tak? No nie ma się co dziwić, mieliśmy wielomian zespolony, mamy dwa pierwiastki zespolone. Spójrzmy teraz na takie twierdzenie o dzieleniu wielomianów z resztą. Dla dowolnych wielomianów W od Z oraz U od Z istnieje dokładnie jedna para wielomianów, które sobie oznaczymy Q od Z oraz R od Z, takich, że dla każdej liczby zespolonej zachodzi wzór. W od Z jest równe U od Z razy Q od Z plus R od Z. I tak sobie to chcemy przedstawić, żeby ten R od Z miał stopień mniejszy niż U, tak? Czyli stopień R jest mniejszy niż stopień U. Wielomiany Q od Z oraz R od Z nazywamy odpowiednio ilorazem, tak? Czyli ten Q od Z to jest iloraz, czyli wynik dzielenia, a R nazywamy resztą z dzielenia wielomianu W od Z przez e, wielomian U od Z. Myślę, że z dzieleniem wielomianów Państwo też się spotkali w szkole średniej, no ale popatrzmy, jak takie dzielenie się odbywa. E, oczywiście będziemy rozpatrywali w większości sytuacji wielomiany o współczynnikach rzeczywistych, e, więc tutaj też pozwolimy sobie wypisać dwa wielomiany o współczynnikach rzeczywistych. Jeden jest wielomianem stopnia czwartego, drugi jest wielomianem stopnia drugiego, więc my szukamy ilorazu i reszty przy założeniu, że reszta będzie miała stopień mniejszy niż stopień U. No to takie dzielenie odbywa się pisemnie, no to nie wiem, czy Państwo pamiętają, ale może spróbujmy sobie wypisać z do czwartej plus z do trzeciej minus z kwadrat plus z plus jeden, dzielę przez wielomian z kwadrat minus dwa z plus trzy. Stawiamy tutaj kreskę nad wielomianem W, no i będziemy patrzyli sobie na najwyższą potęgę wielomianu W, tego tutaj z, z lewej strony, i dzielili przez najwyższą potęgę wielomianu e, U. Czyli mamy tak, z do czwartej podzielić przez z kwadrat, to jest, będzie z do kwadratu. I teraz, drodzy Państwo, przemnożę y, z do drugiej przez kolejne wyrazy z wielomianu U i zapiszę je poniżej naszego wielomianu W, ale pozmieniam w, po, po, tutaj przy każdym współczynniku znak na przeciwny. Czyli na przykład tak, z kwadrat razy z kwadrat to jest z do czwartej i tu napiszę minus z do czwartej, zmieniam znak. Z kwadrat razy dwa z to jest dwa z do trzeciej i teraz tu był minus, więc tutaj zapiszę plus. No i z kwadrat razy trzy to jest trzy z kwadrat, ale też napiszę go z minusem, czyli minus trzy z kwadrat. E, dlaczego tak robimy? No może Państwo pamiętają, że przy dzieleniu liczb e, pisemnie, no tam się tą, to wynik tego mnożenia odejmuje od wyjściowej liczby, no ale ponieważ przy wielomianach odejmowanie jest mniej wygodne niż dodawanie, no to pozmieniałem znaki i teraz będę mógł te wielomiany sobie po prostu dodać, tak? No to przede wszystkim e, z do potęgi czwartej nam się zredukuje, no i dostaniemy trzy z do trzeciej minus cztery z kwadrat, no i plus z i plus jeden, tak? Tutaj przepisuję. I teraz to jest to, co nas interesuje, ten wielomian. Dzielę go przez z kwadrat minus dwa z plus trzy. Czyli trzy z do trzeciej przez z kwadrat, no to jest plus trzy z. I robię dokładnie to samo. Wymnażam trzy z przez kolejne wyrazy wielomianu u, zmieniając znaki, tak? Czyli zobaczcie, będziemy mieli minus trzy z do trzeciej, minus sześć, czyli plus sześć z kwadrat i minus dziewięć z. No dobra, no to sobie teraz te dwa wielomiany dodamy. To teraz wyrażenie z do trzeciej nam się zredukuje, tu nic nie będzie. No a tutaj dostaniemy dwa z kwadrat, uwaga, minus osiem z plus jeden. No więc ostatni krok, dzielę sobie dwa z kwadrat minus osiem z plus jeden przez z kwadrat minus dwa z plus trzy, no to tutaj napiszę plus dwa. No i znowu wymnażając liczbę dwa przez kolejne wyrazy wielomianu u i zmieniając znak, będziemy mieli minus dwa z kwadrat plus cztery z minus sześć. Dodajemy sobie w takim razie te dwa wielomiany. Z kwadrat nam się redukuje, dostajemy minus cztery z minus pięć. No i teraz spójrzmy, że to, co nam zostało, no to niestety nie jest zero, więc to musi być ta reszta, no bo to, yy, to jest dwumian stopnia jeden, a tutaj mamy wielomian stopnia dwa, więc zobaczcie Państwo, mogę zapisać w takim razie coś yy, to w ten sposób, że już nie będę przepisywał całego wielomianu w od z, tylko po prostu tak napiszę, że w od z jest równe u od z, to tego też już nie przepisuję, to jest wynik dzielenia, czyli to jest to nasze q, z kwadrat plus trzy z plus dwa, no i ta reszta, ta reszta to jest minus cztery z minus pięć. Tak? O, właśnie, to jest q od z, o ta część, No a to, co tutaj, to jest R od Z. No i też widać, że stopień R jest równy jeden, no a stopień, to może wypadało powiedzieć, U jest równy dwa, tak? Czyli stopień R jest mniejszy niż stopień U. Ok, więc tak, tak się dzieli wielomiany z resztą. Tutaj zrobili, zrobiliśmy i przypomnieliśmy, jak to się robi. E, przejdźmy dalej. Mamy twierdzenie bez U, które mówi, że reszta z dzielenia wielomianu W od Z przez dwumian Z minus Z zero jest równa W od Z zero. Spójrzmy na dowód. No i jeśli możemy podzielić wielomian W od Z przez dwumian, to jest nasz dwumian U, tak, z tego poprzedniego twierdzenia, czyli Z minus Z zero, no to, to w takim razie da się zapisać W od Z jako Z minus Z zero razy Q od Z, no plus R od Z. Ale z kolei stopień R no musi być mniejszy niż stopień wielomianu Z minus Z zero, no czyli mniejszy niż jeden. Czyli to albo musi być wielomian zero o, o, o stopniu zero, czyli stały, no albo minus, o stopniu minus nieskończoność, czyli wielomian zerowy po prostu. Ok, no ale to, to w takim razie jak tą resztę znaleźć? No to, to musi być po prostu jakaś liczba, tak? Więc ja tu właściwie R od Z mogę zastąpić, zobaczcie Państwo, ja tu mogę napisać po prostu R. No ale w takim razie W od Z zero, no to będzie Z zero minus Z zero razy Q od Z zero, no plus to R. No tu widzę, że ten nawias jest równy zero, więc cały iloczyn też jest równy zero, no czyli po prostu W od Z zero jest równy R, tak? Czyli ta reszta z dzielenia to jest W od Z zero, tak? Więc pokazaliśmy w takim razie, w takim razie, że, że to twierdzenie jest spełnione. No i tu przy okazji warto zauważyć, że jeżeli w takim razie Z zero jest pierwiastkiem wielomianu W od Z, no to ta reszta z dzielenia jest po prostu równa zero, czyli po prostu właśnie wielomian W od Z dzieli się przez dwumian Z minus Z zero, no gdy Z zero jest, jest tym miejscem zerowym. Możemy rozpatrywać coś, co, co nazwiemy pierwiastkiem wielokrotnym, to znaczy liczbę zespoloną Z zero nazwiemy k-krotnym, tak, żeby podkreślić, jakiej krotności jest pierwiastek, e, gdzie k jest pewną liczbą naturalną. Nazwiemy k-krotnym pierwiastkiem wielomianu W od Z stopnia n, czyli W od Z jest stopnia n. No jeśli wielomian W od Z jest podzielny przez wielomian Z minus Z zero do k, tak, czyli jakbyśmy chcieli sobie k razy podzielić przez Z minus Z zero, tak? Po prostu dzielimy sobie przez Z minus Z zero, dostajemy jakiś wynik, ten wynik znowu dzielimy przez z minus z zero i tak robimy to k razy, oraz nie jest podzielny przez wielomian z minus z zero do k plus pierwszej, tak? Czyli jakby chcemy, żeby to był k-krotny pierwiastek, a nie k plus jeden krotny, tak? Czyli jak już zwiększymy tą potęgę o jeden, to wtedy, to wtedy już to dzielenie bez reszty nie będzie wykonane.